Wow, to cała butelka miodowego żelu. Babcia specjalnie ją przede mną ukryła, ale i tak ją znalazłam. Zaraz będzie moja. O nie! Przewrócę się! Oj! Mój miodowy żel! O nie, jestem cała brudna! To straszne! Skoro wszyscy już tu są, to zacznijmy kulinarny challenge. Nasza dziewczynka jest na pewno głodna. Jak już wiecie, miodowy żel się wylał, więc musicie mi zrobić nowy. Możecie zaczynać.
To bardzo proste. Potrzebuję maszyny z em en emsami.
Wow, wygląda pysznie! Denny, nie wolno ci jeść słodyczy. Szefie, co zamierzasz z tym wszystkim zrobić?
Zrobię kolorowy, pyszny żel z pomocą tych tęczowych cukierków. Wkładam cukierki we wszystkich kolorach do niewielkiej miseczki, a następnie przesypuję je do butelki. Najważniejsze, żeby nic się nie pomieszało. Kiedy mamy już cukierki ułożone warstwami, to możemy wlać miód. Otwieramy słoik pysznego, smacznego miodu i wlewamy do naszej ogromnej butelki. Spójrzcie tylko, jak apetycznie miód rozlewa się po tych cukierkach. Prawdziwa uczta. Czas, żeby wszystko porządnie zamrozić. Poradzi sobie z tym spray do natychmiastowego zamrażania. Gotowe. Już tego nie potrzebuję. Ojej, moja ręka zamarzła!
Spokojnie, szefie, zaraz założę ci rękawiczkę i będzie w porządku.
Dziękuję, babciu, masz rację.
Och, dobrze. Czas, żeby Mia zaczęła gotować. Najpierw muszę podlać doniczkę z ziemią, żeby mi tu wyrosły świeże owoce. O, patrzcie! Babciu, jak tak szybko wyhodowałaś drzewo? To lata praktyki. Dobrze, mam już najsmaczniejsze i najzdrowsze owoce. Pozostało tylko wszystko zrzucić z drzewka prosto do butelki. Udało się. Mam teraz całą butelkę witaminek. Nawiasem mówiąc, do żelu miodowego potrzebuję miodu. I zaraz go zdobędę. Ul w rękach, sprytny ruch z kwiatkami.
Wow, jaki piękny bukiet! I chyba spodobał się nie tylko mnie!
Bawcie się, dzieci. Dobrze. A teraz wlewam miód do naszej butelki.
Jakie to będzie pyszne. Teraz muszę to wszystko zamrozić. Mam tu ultramocną mini lodówkę. Z jej pomocą najszybciej będzie zamrozić miód. Aj, brr, nawet mnie troszkę zmroziło. Wow, nawet babcia zdążyła wszystko ugotować. A ja nic nie mam, chociaż mam już pomysł. Zrobię miodowy żel w swoim kubku po koktajlu. Zostało mi nawet kilka owocowych kulek. Mają w środku słodki sok. Dodaję TikToki. Cukierki Nerds. Zaleję wszystko fantą i na sam koniec wyleję miód. Teraz wszystko dobrze trzęsiemy. I gotowe. Mmm, pierwszy raz coś gotuję i super mi to wychodzi.
Nie dotykajcie mnie! Odczepcie się! Dobra, weźcie te swoje kwiaty! Co za dzień! Pokąsały mnie całego! Pokażmy już nasze dania, Kimberly.
Wow, co za pyszności! Chcę zacząć od najmniejszego. Fajnie wygląda. Taki ciekawy niebieski kolor. Mmm, i w smaku super. Ekstra! Fanta z owocowymi kulkami podoba mi się. A teraz chcę spróbować tego żelu. Widzę, że są tam moje ulubione owocki. Och, to jest niesamowite! Bardzo mi smakuje. A tutaj? To chyba Skittlesy. Mam rację. To moje ulubione cukierki. Dobrze, tęczowy słodki żel posmakował mi najbardziej.
Oj! Dzięki, Kimberly.
Babciu, Denny i szefie, uwaga! Chcę, żebyście zrobili mi kanapkę. Kanapkę to proste. Sto razy widziałem, jak babcia robi kanapki. Potrzebuję chleba i nutelli. Smaruję nutellę na chlebie. A teraz wkładam wszystko do tostera, żeby chleb był jeszcze smaczniejszy. Najważniejsze jest, żeby złapać tosty. Łapię, łapię. Złapałem. Dodaję bitą śmietanę. Następnie cukierki Nerds i syrop truskawkowy. Przykrywam drugim tostem i gotowe. Babciu, zobacz. Brawo, mój drogi. Poradziłeś sobie z tak trudnym zadaniem. Pożyczę od ciebie nutellę. Wylewam ją na naszego pancake'a, rozsmarowuję i przykrywam kolejnym pancake'iem. Dalej smaruję dżemem morelowym.
I znowu kładę pankejka. Smaruję masłem orzechowym. I dodaję ostatniego pankejka. Ale to jeszcze nie wszystko. Teraz zrobię płynną czekoladę. I poleję nią naszą kanapeczkę. I mamy to. O wiele lepsze niż jakiś tam chleb.
Ech, nie można tego nazwać nawet kanapką. Zaraz wam wszystko pokażę. Bierzemy tost, smarujemy go keczupem, kładziemy bekon, ser, pomidory, ogórki, liść sałaty, a następnie powtarzamy to kilka razy. Górny tost będzie wyjątkowy. Wycinam w nim niewielkie kółeczko, wkładam do niego jajko i podsmażam. O tak, dwa w jednym, tost i jajecznica. Kładziemy na wierzchu i kroimy. Spójrzcie, jak to apetycznie wyszło. Kimberly, zjadaj szybko, zanim ktoś zrobi to za ciebie.
Wow, wygląda pysznie. Chcę zacząć od różowej kanapki. Mmm, jest taka słodka. I ta kanapka z pancake'ów też jest słodka. A ta najbardziej przypomina mi tę, którą narysowałam. Bardzo pyszna. Smakowały mi wszystkie kanapki, więc wygrywają wszyscy. Hurra! Czy to możliwe? Wspaniale, gratuluję! No i czego ja teraz chcę? O właśnie, chcę makaron. Najsmaczniejszy.
Zrobi się! Sam przygotuję makaron do tego dania. Najpierw wysypuję sporo mąki. Robię w niej wgłębienie i rozbijam do środka jajko. Teraz rozrabiam ciasto do przyszłego włoskiego makaronu. O tak, ciasto jest idealne. Mój włoski nauczyciel byłby zadowolony. Muszę tylko pociąć makaron na równe paseczki. I znowu idealnie. Wrzucam do gotowania na osoloną wodę. Co za niesamowity zapach. Teraz chwytam za ostry nóż i kroję bekon, który następnie przysmażę na patelni. A do bekonu dodam mój ugotowany makaron.
Teraz czas na troszkę ognia. Ktoś zamawiał ogniste show? No to zapraszam.
Ola Boga, szefie, co ty robisz? To niebezpieczne.
Nawet nie waż się zepsuć mojego makaronu pianą gaśniczą.
Już rozumiem. Ugotuję makaron razem z kawałkami warzyw. Dzięki temu makaron będzie kolorowy i apetyczny. Fuj, ten makaron śmierdzi warzywami, ochyda. A ja swój makaron będę robić z lodów.
What?
Co? Tak, tak, patrzcie, to proste. Wkładamy lody do maszynki do mięsa i przewijamy. Wychodzi prawdziwy makaron. Polewam go syropem truskawkowym. No i co powiesz, babciu, na takie danie? E, troszkę dziwne. A co ugotował nasz szef?
Co za zapach! To zapach zwycięstwa! Dodajemy śmietanę do makaronu i wszystko mieszamy. Mmm, jakie to będzie pyszne! Pozostaje przenieść całość na talerz, polać sosem śmietanowym, posypać ziołami i gotowe! Najlepszy włoski makaron dla Kimberly.
Och, jestem taka głodna. Zacznę od tego makaronu. Jest z bekonem. Uwielbiam bekon. Mmm, pyszka. A z czym jest ten makaron? Jest taki kolorowy. Ale w smaku jakbym zjadła cebulę. Ochyda. A co my tu mamy? O rany! Czy to słodki makaron z lodów? Super! Jeszcze nigdy takiego nie jadłam. Bardzo mi smakuje. Niam, niam, niam. Mamy zwycięzcę. W dodatku jest tu mój ulubiony syrop truskawkowy. Juhu! Gotuję najlepiej ze wszystkich! Aha!
To oburzające!
Subskrybujcie nasz kanał, pokażcie go znajomym i zostawcie lajka. Do zobaczenia! Pa, pa!